W Mamerkach na Mazurach, na terenie dawnej kwatery głównej Naczelnego Dowództwa Wojsk Lądowych, stworzono replikę legendarnej bursztynowej komnaty. Jest dokładnym odwzorowaniem zaginionego arcydzieła w skali jeden do jeden. Replika, o wymiarach dziesięć na dziesięć metrów i wysokości osiem metrów, została umieszczona w nowym pawilonie wystawowym. Do jej stworzenia wykorzystano zaawansowaną technologię druku trzy D, natomiast malowidła wykonali artyści. Powstanie repliki jest pokłosiem trwających w Mamerkach poszukiwań autentycznej bursztynowej komnaty. Eksponat nawiązuje do tajemnicy zaginionego skarbu, który w czasie drugiej wojny światowej został zrabowany przez Niemców i ukryty. Ta nowa atrakcja łączy w sobie historię z legendą, przyciągając miłośników historii i poszukiwaczy tajemnic. Ekspozycja to hołd dla osiemnastowiecznego arcydzieła, które od ponad siedemdziesięciu lat uznawane jest za zaginione.